Kiedy tutaj do Państwa jechałem, tak zastanawiałem się nad tym, czym jest dla nas Barbórka, jaki to dzień. To jest taki dzień, w którym cofamy się myślami do tyłu, zastanawiamy się nad tym, co było w ostatnim roku, jakie były zdarzenia istotne, ważne, szczególne dla naszej firmy. Staramy się je analizować, ja również to robiłem. I tak cofając się w rok 2010 wstecz, potem 9, 8 i kolejne, doszedłem do wniosku, że w zasadzie każdy rok jest szczególny w naszej firmie, bo w każdym z tych lat, w każdym z tych coś się działo, coś istotnego, ważnego dla firmy, co powodowało, że firma jest firmą szczególną. Ale też zastanawiałem się, co łączy te poszczególne lata ze sobą w taki sposób, że one stanowią jedną całość, a nie zbiór przypadkowych zdarzeń. Otóż, proszę Państwa, tym czymś szczególnym, co łączy wszystkie te zdarzenia, te kolejne lata, są ludzie, ludzie Bogdanki, proszę Państwa, i ludzie związani z Bogdanką. To właśnie ludzie Bogdanki są tym wyjątkowym i szczególnym, co powoduje, że firma jest taką, jaką jest. Właśnie za to, jacy jesteśmy. My wszyscy po kolei, nasi pracownicy, nasi menedżerowie. Także ci szczególni ludzie to są nasi goście, proszę Państwa, to są nasi klienci, ci, którzy z nami współpracują. Elektrownie, elektrociepłownie, odbiorcy naszego węgla, klienci, którzy dostarczają nam maszyny i urządzenia. Proszę Państwa, jesteście osobami szczególnymi. Także wszyscy ci, którzy są naszymi przyjaciółmi, którzy przez lata wiernie towarzysząc nam w naszych bojach o niezależność, dawali nam szansę przetrwania. Politycy, działacze samorządowi, działacze różnych szczebli rządowych także. Bardzo Wam dziękujemy za to, że dzisiaj przyjęliście zaproszenie, że zechcieliście przyjechać tutaj, spędzić z nami wspólny wieczór. Górnikom oraz żonom górników, rodzinom górniczym, wszystkim barbarom życzę, proszę Państwa, dzisiaj wszystkiego dobrego, miłego wieczoru, a gościom naszym spędzenia z nami wspaniałych i pięknych chwil.
Biorąc pod uwagę wkład Bogdanki w ochronę środowiska, jest jedną z nielicznych firm, która od kilkunastu lat przykłada do tego ogromną wagę. Fundacja Ekoforum ufundowała tą nagrodę czy wyróżnienie i jako pierwsze wyróżnienie w historii tych międzynarodowych debat chciałem na ręce pana prezesa przekazać.
Za chwilę zostaną wręczone honorowe szpady górnicze. Jak jest to doniosła chwila, niech świadczy o tym fakt miejsca, w jakim się znajdujemy i oprawy tego ceremoniału.
Prezes Zarządu Lubelskiego Węgla Bogdanka S.A. pan Mirosław Taras uhonorował pana Krzysztofa Żuka, wiceprezydenta miasta Lublina, honorową szpadą górniczą. Pan Krzysztof Żuk zawsze wspierał Lubelski Węgiel Bogdanka S.A. w trudnych chwilach oraz wniósł osobisty wkład pracy w dzisiejszy dorobek kopalni. Jego osobiste zaangażowanie w żywotne sprawy lubelskiego węgla i społeczności związane z Bogdanką trwa do dziś.